Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego, Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.
Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Radio R M F opublikowało dzisiaj sondaż, z którego wynika, że ponad sześćdziesiąt procent Polaków chciałoby, aby Polska uczestniczyła w jakiejś wojskowej misji NATO, którą trzeba wysłać celem wsparcia Ukrainy w wojnie z Rosją. To oczywiście dobrze świadczy o Polakach jako narodzie, o tym, że nie pozostajemy bierni, widząc krzywdę Ukraińców, o tym, że nie śpimy, kiedy budzi się zabójczy dla Polski rosyjski imperializm, ale trzeba do sprawy podejść politycznie i zastanowić się, jakie mogłyby być konsekwencje takiego ruchu. No cóż to oznacza wysłać misję wojskową w ramach NATO? To znaczy, że miałoby, miałby pojechać jakiś kontyngent natowskich wojsk, czyli ileś tam tysięcy, a może dziesiątek tysięcy, a może setek tysięcy, nie wiadomo, żołnierzy wywodzących się z armii krajów tworzonych na, tworzących NATO, czyli Stanów Zjednoczonych, Polski, Rumunii, Niemiec, Francji, Belgii, et cetera, et cetera, et cetera. I zadaniem tego wojskowego kontyngentu miałoby być wsparcie militarne Ukrainy. To by oznaczało, że te, ta armia weszłaby siłą rzeczy w konfrontację zbrojną z armią Rosji, ale to też oznacza, że Rosja, że armia Rosji weszłaby w, w takt zbrojny, czyli w walkę z tymi armiami. A to by oznaczało, że Rosja jest w stanie wojny z każdym z tych państw, które wysłałoby tę armię, czyli de facto z całym NATO. To by oznaczało, że z wojny rosyjsko-ukraińskiej, w której są dwie, no może trzy, jeżeli jeszcze doliczyć Białoruś, strony, zrobiłby się konflikt na szeroką skalę, w którym byłoby już ponad trzydzieści walczących stron. To oznacza, że mielibyśmy do czynienia z trzecią wojną światową. Jakie byłyby, proszę Państwa, konsekwencje takiego, takiego wsparcia takiego kontyngentu. Zadajmy sobie najpierw pytanie, czy w ogóle coś takiego jest możliwe. Bo oczywiście możliwe jest wysłanie na Ukrainę oddziałów składających się z żołnierzy takich państw jak Polska, Litwa, Łotwa, Estonia. Te państwa się przecież bardzo boją rosyjskiej agresji. Ale rodzi się pytanie, czy w takiej wojskowej misji wzięłyby udział Niemcy? Bo Niemcy oczywiście przyłączyły się do sankcji, Niemcy oczywiście bardzo ostro krytykują Rosję, ale jeżeli przyjrzeć się bliżej działaniom niemieckich polityków, to można dojść do wniosku, że to jest wszystko na pokaz, że kanclerz Scholz z jednej strony no, pod naciskiem Amerykanów, międzynarodowej opinii publicznej przyłączył Niemcy do tej antyputinowskiej koalicji, ale z drugiej strony stara się zachować jak najlepsze relacje z Putinem i jak najlepsze zakulisowe relacje niemiecko-rosyjskie po to chociażby, żeby handlować z Rosją. Bo niemiecka gospodarka żyje z eksportu. Eksport jest takim kołem zamachowym niemieckiej gospodarki, zwłaszcza eksport niemieckiego, produktów niemieckiego przemysłu, tam chemii i nie tylko. A Rosja jest dla Niemców jednym z najważniejszych, albo chyba w ogóle nawet najważniejszym rynkiem zbytu. Te sankcje, te zakaz handlu, te blokady systemu SWIFT spowodowały to, że Niemcy straciły potężny rynek zbytu. Potężny rynek zbytu i oczywiście w sposób mniej czy bardziej zakulisowy będą dążyć do tego, żeby ten rynek zbytu odzyskać. Niemcy są też uzależnione od dostaw rosyjskiego gazu i rosyjskiej ropy. Z tego względu Niemcom bardzo trudno jest te sankcje trzymać długo, właśnie dlatego, że będzie to miało negatywne skutki dla niemieckiej gospodarki, a Niemcy nie kierują się w polityce żadnymi sentymentami. Niemcy kierują się w polityce wyłącznie własnym interesem. Te sprawy, o których teraz mówię, pozwalają mi zupełnie na serio postawić znak zapytania nad taką tezą, czy rzeczywiście niemieckie wojska wsparłyby ten ewentualny międzynarodowy kontyngent.
No bo jeżeli tak, to rzeczywiście mielibyśmy wtedy wojnę już NATO-Rosja. A jeżeli nie, to nie mielibyśmy wojny NATO-Rosja, tylko mielibyśmy wojny iluś tam państw yy, połączonych z Ukrainą przeciwko Rosji i ewentualnie Białorusi. To by pokazało potworną słabość NATO. Potworną. Moim zdaniem to, że prezydent Stanów Zjednoczonych Biden otwarcie deklaruje, że NATO jako całość nie wyśle swoich żołnierzy na Ukrainę, to wynika między innymi z postawy Niemiec. Drugim takim krajem, który ciężko sobie wyobrazić, żeby brał udział, w, żeby, żeby wysyłał swoich żołnierzy na Ukrainę, to jest Francja. Dlaczego? Z tych samych powodów co Niemcy. Dlatego, że dla francuskiej gospodarki Rosja również jest potężnym rynkiem zbytu, ale jest jeszcze drugi powód. Taki mianowicie, że Francja i Rosja no, są w bardzo dobrych stosunkach. Rosja finansuje od lat wszystkie partie komunistyczne, lewackie, teraz nawet, nawet okazało się, że panią Marynę Le Pen. Więc tak na dobrą sprawę, no kto miałby, kto miałby na serio wysyłać we Francji siły zbrojne francuskie przeciwko Rosji? No, Francja też kieruje się chłodnymi sentymentami. Francuskich polityków w ogóle to nie interesuje, że giną niewinni, że giną cywile, że giną dzieci, starcy, chorzy, kobiety. Francja patrzy na własny interes. Co więcej, ja nie zauważyłem, a przecież śledzę międzynarodową politykę bardzo dokładnie, nie zauważyłem żadnego chociażby sondażu prowadzonego nad Sekwaną, z którego by wynikało, że społeczeństwo francuskie domaga się jakiejś interwencji francuskiej armii. Czy na przykład pan Macron zdecydowałby się na taki krok bez jakichś konsultacji społecznych, nie czując, nie czując społecznej presji? Wydaje mi się to bardzo mocno wątpliwe. I co więcej, trudno mi sobie też wyobrazić na serio udział Anglii w takim sojuszu. Ja już o tym mówiłem chyba tydzień temu. Anglia wprawdzie zaproponowała Polsce taki sojusz wojskowy Londyn, Warszawa, Kijów, deklarując przy okazji wsparcie dla Ukrainy, ale nie sposób się oprzeć wrażeniu, że ten sojusz został stworzony po to, żeby mieć lepszą kartę przetargową w rozmowach z Putinem. Bo Anglicy przecież zdradzili Polskę nieraz. Zdradzili nas w roku trzydziestym dziewiątym, zdradzili nas w roku czterdziestym piątym, w dziewiętnastym wieku knuli przeciwko Polsce w trakcie naszych powstań. Ja nie mam cienia wątpliwości, że Anglicy by zdradzili Polskę ponownie, gdyby się im to opłacało. I mam taką tezę, że Anglicy po to zaproponowali ten egzotyczny zupełnie sojusz, sojusz Londyn, Warszawa, Kijów, żeby potem sprzedać swoich dwóch sojuszników, czyli Polskę i Ukrainę, Putinowi, w zamian za na przykład otwarcie rosyjskich rynków dla brytyjskich produktów albo za coś podobnego. W przypadku tych trzech krajów nie chce mi się wierzyć, żeby one na serio, mówię na serio, w praktyce, bo właściwie gadać można, można tysiąc rzeczy, wysyłały swoich żołnierzy na, do konfrontacji zbrojnej przeciwko Rosji. Wydaje mi się to mało prawdopodobne, ale nie tylko to. Bo teraz z, z, przyjmijmy taką hipotezę, że rzeczywiście albo no, część, albo większość, albo wszystkie państwa NATO, albo nawet całe NATO wysłałoby armię w celu wsparcia Ukrainy. Każda akcja rodzi reakcję, jak zauważył Newton. Jaka byłaby reakcja Rosji? Reakcja Rosji byłaby taka, że Rosja odpowiedziałaby zbrojnie przeciwko tym państwom. Możecie teraz Państwo powiedzieć, no tak, no ale przecież armia rosyjska się wykrwawia na Ukrainie. I to jest prawda. Mnie się też nie chce wierzyć, żeby teraz Putin e, przyszedł do Polski ze swoimi e, czołgami. No ale przecież najgroźniejsze na Ukrainie nie są czołgi, tylko ataki rakietowe. A tych rakiet w obwodzie kaliningradzkim jest jeszcze potężna ilość. Przecież już w latach dziewięćdziesiątych zaczęto z obwodu kaliningradzkiego tworzyć taką bazę wojenną potężną. I rakiety Iskander, które się znajdują w obwodzie kaliningradzkim, one mają zasięg, jeśli dobrze pamiętam, chyba pięćset sześćdziesiąt kilometrów, co znaczy, że można nimi uderzyć no, prawie w każde miejsce w Polsce. Gdyby Polska wzięła udział w jakimś międzynarodowym konflikcie, w jakimś międzynarodowym tam wsparciu Ukrainy wojskowym, no to nieuchronną konsekwencją tego byłyby ataki rakietowe na Polskę. I Polska w NATO tym się różni na przykład od Francji, Hiszpanii, Portugalii, no już nie mówiąc o Stanach Zjednoczonych, że jest blisko Rosji. Że rakiety Iskander z Kaliningradu, one mogą polecieć na Polskę, mogą polecieć na Litwę, mogą polecieć na Łotwę, na Estonię, ale nie mogą polecieć do Stanów Zjednoczonych. Prawda? I to oznacza, że udział Polski w międzynarodowej koalicji wojennej przeciwko Putinowi spowodowałby reakcję rosyjską wymierzoną w Polskę. Że mielibyśmy to w, w, w miastach polskich, co mamy teraz w dużych miastach Ukrainie.
Mielibyśmy to, co jest w Kijowie, w Charkowie, nie daj Boże w Mariupolu. Ataki rakietowe. Potworne ataki rakietowe. Oczywiście przed atakami rakietowymi można się zabezpieczyć. Są specjalne systemy umożliwiające zastrzeliwanie wrogich rakiet, ale nie miejmy złudzeń. Polska takich systemów nie ma. Nie ma dlatego, że ich nie kupiła, nie wyprodukowała, nie wprowadziła, bo są ważniejsze rzekomo cele, na które są pieniądze wydawane. Fotoradary na przykład, prawda, jakieś programy komputerowe za potężne pieniądze dla niepotrzebnych instytucji, typu tam za, za, za setki milionów złotych zakupione programy bez przetargu dla Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. No, na wszystko się pieniądze znajdowały, tylko nie znalazły się na systemy ochrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, w ogóle na wojsko i bezpieczeństwo militarne Polski zostało traktowane jakoś po macoszemu, czego rezultaty właśnie widzimy. Ale jakikolwiek by ten scenariusz nie był, to pozostaje jeszcze jedno kluczowe pytanie. No bo wyobraźmy sobie, że rzeczywiście Polska byłaby członkiem jakiejś międzynarodowej koalicji, albo nawet gdyby NATO zmieniło decyzję i, i zdecydowało się wysłać wojska na Ukrainie, to Polsk- na Ukrainę, to Polska też by uczestniczyła. Jakie jest ryzyko z tym związane? Ryzyko z tym związane jest takie, że Polska stałaby się zakładnikiem tej sytuacji, bo decyzję o ewentualnym wysłaniu wojsk na Ukrainę nie będą podejmować polscy politycy. Tej decyzji nie będą podejmować e, przedstawiciele małych krajów, krajów członkowskich NATO. Taką decyzję będą podejmować głównie dwie osoby. Sekretarz generalny NATO i prezydent Stanów Zjednoczonych. Ale to oznacza, że oni tą decyzję w każdej chwili mogą zmienić. Jeżeli na przykład dogadają się z Chinami, z Rosją na przetasowanie geopolityczne i wtedy mogą nas zostawić. Przecież Państwo, którzy śledzicie politykę międzynarodową, pewnie pamiętacie, jak Trump obiecał Putinowi, że wycofa Stany Zjednoczone z NATO, bo po prostu Stanom Zjednoczonym się to nie opłaca, bo dopłacają. A Putin się bardzo, bardzo ucieszył. No myślę, że niewiele ludzi zrobiło większy prezent Putinowi niż taka deklaracja. Ale to oznacza, trzeba na to spojrzeć realnie, że przecież tak samo w każdej chwili może się zachować każdy następny prezydent Stanów Zjednoczonych i każdy następny sekretarz generalny. No bo jeżeli decyzja o zaprzestaniu na przykład, czy zmniejszeniu takich działań wojennych zapadnie na szczeblu sekretarza generalnego NATO i prezydenta Stanów Zjednoczonych, to te armie wrócą do siebie.
No, armia portugalska wróci do Portugalii, Polska do Polski, tylko armia polska ma, ma dużo bliżej z frontu rosyjskiego. Przecież my de facto mamy teraz już dwie granice z Rosją, bo obwód kaliningradzki na północy i granica białoruska już jest de facto granicą Polski z Rosją, bo przecież Białoruś jest wchłaniana przez Rosję. Tutaj Putin yy, metodami politycznymi doprowadził do tego, że Białoruś się staje de facto gubernią rosyjską i, i za chwilę będzie tylko prowincją Rosji, nawet jeżeli będzie tam jakaś namiastka prezydenta czy, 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 czy jakiegoś realnego rządu, to władza i tak będzie na Kremlu. I taka sytuacja może przecież postawić Polskę no, w sytuacji wydymanego frajera. Wezmą nas na front, uzbroją, a potem zostawią. No i co? I wtedy my będziemy się bronić jakąś małą armią przeciwko Rosji? Ktoś z Państwa może powiedzieć, no oczywiście, że damy tym ruskim łubnia takiego, jaki teraz dają im Ukraińcy. No oby tak było. Ale jest lepsze, lepsza sytuacja, lep, lepsze rozwiązanie. Należy po prostu nie doprowadzić do takiej sytuacji. Zdecydowanie lepiej zapobiec temu problemowi, niż go później leczyć. Polska jest w sytuacji bardzo trudnej. Nasza, nasze społeczeństwo jest bardzo mocno podzielone. Nasza polityka zagraniczna głupia uzależniła nas od Stanów Zjednoczonych. Sytuacja ekonomiczna Polski jest katastrofalna. Zadłużenie, yy, biurokracjonizm i tak dalej, i tak dalej. Ostatnią rzeczą, którą potrzebujemy, jest wojna z Putinem. Ja chylę czoła z naprawdę wielkim szacunkiem, mówię to bez ironii, przed tymi wszystkimi patriotami, którzy chcieliby wspierać zbrojnie Ukrainę i iść na wojnę z Rosją, ale na litość boską, patrzmy na to realnie. To, co w tej sytuacji należy zrobić dla Polski, należy zrobić wszystko, żebyśmy się nie stali stroną tego konfliktu. Bo jeżeli się staniemy stroną tego konfliktu, to skutki będą katastrofalne. I zdecydowanie od sytuacji takiej, w której my zastanawiamy się, gdzie uciekać przed rakietami, przed bombami, lepsza jest sytuacja taka, w której tych rakiet i tych bomb nie będzie. Ostatnią rzeczą, jaką potrzebujemy w Polsce, jest wojna. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego. Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.